Witajcie na kanale ZeptoBox, z tej strony Waldemar Wawer. E, buduję kogenerator, nie taki normalny, bo z modulowaną mocą. W każdym razie przyszły uszczelki już oryginalne G M owskie do kapy zaworowej, więc w dzisiejszym nagraniu no pokażę Wam, hmm, jak, jak się to robi, jak tutaj się reguluje te zawory i dlaczego damy im troszkę więcej luzu niż powinno to wynikać. Także zapraszam na odcinek. I widzicie teraz, jeżeli chodzi o obudowę, to pierwszą czynnością, którą trzeba zrobić, no to właśnie już tu mam podparte tą ścianę, bo na razie one nie są przykręcone. Trzeba, widzicie, to wszystko zdemontować i się narobić. No i zawsze dlatego powtarzam, że obudowanie trzeba zostawić na koniec. No i widzicie, ja w takich warunkach <laughs> mieszkam, a wy mi zawsze mówicie, że mój kogenerator będzie głośny. Nie, słuchajcie, w tym całym harmiderze tego w ogóle nie słychać. No, także tak jest zrobiony układ wydechowy. Oryginalne tłumiki od Matiza, one będą ładnie jeszcze powieszone, jak prądnica mi w końcu przyjdzie. I oczywiście ten cały bajzel będzie też tu uporządkowany. Żeby odkręcić kopułkę, to trzeba tutaj imbusem odkręcić te sześć śrub. Przy Matizie jest ta puszka rozprężna, więc troszkę tu jest trudne dojście, nie można zwykłym imbusem, tylko takim z grzechotką najlepiej, ale myślę, że nie będzie problemu. Nie, no po prostu piękna pogoda do nagrywania, oni mi tu wyją, no. No także tutaj będzie niezbędny imbus o oznaczeniach H W pięć. Ja używam grzechotki. I najważniejsze, żeby te śruby puściły, żebym ich nie ukręcił, bo sobie narobię dodatkowej pracy. Także teraz wszystkie delikatnie popuszczam. Jak już pstykło, to będzie dobrze. No i jedzie straż na akcję w kierunku Poznania, widzę. No dobra. Okej. A ktoś to chyba, coś mi się wydaje, że dokręcał mocniej, myśląc, że przestanie ten olej tutaj wyciekać. A to będzie się sączył. Dobra. Obyło się bez strat. O to się najbardziej martwiłem. Ale się udało.
No to jest szósta śrubeczka. I teraz... A! <laughs> Mimo odkręcenia nie daje się ruszyć. Słuchajcie, jeżeli musicie już podważać na krawędzi, to w takim miejscu, żeby ona nie miała względu na uszczelnienie tej całości, czyli żeby, wiadomo, nie odkształcić tej kapy zaworowej. Tutaj jest, o, takie są zawyżenia, takie dystanse przy śrubkach, więc tutaj podważam, żeby nie, usz- nie uszkodzić tej przylgi. No i dobra. Dało się uwolnić. I teraz odmę. Ciężko właśnie tu odłączyć. Bardziej, że jest zimno, będę musiał ją zagrzać. Albo może tu wypiąć. O, wyszło tu, to, to wypinam z tych miejsc. I tutaj z rury, co zrobiłem dziureczkę, więc o, ładnie to wyszło. Tak wygląda kapa. Myślę, że jest ładnie. Troszeczkę jest nagaru tutaj. No, uszczelka oczywiście właśnie zrobiła się plastikowa, stąd ona by nie uszczelniała. No i nie uszczelniała. Także to trzeba oczyścić, założyć nową uszczelkę. Czyli zawory ssące zero przecinek piętnaście, a zawory wydechowe zero przecinek trzydzieści dwa milimetra. No dobra, no to szczelinomierz i sprawdzam. Szczelinomierz to takie płytki, które mają tutaj zapisane swoje parametry. I zero przecinek trzydzieści dwa nie będzie pewno, bo to jest co zero przecinek zero pięć, więc jest zero przecinek trzydzieści i ssący zero przecinek piętnaście. Czyli na śrubę wału zakładam sobie klucz, w tym przypadku szesnaście jest od strony koła pasowego. Jak widzicie, to są też zabrudzenia olejem. Ja myślę, że z tej rurki tutaj o-ring też się zrobił plastikowy, też go później wymienię. Odkręca się miarkę, tu wymienia się o-ring i, i tyle. W każdym razie no, kręcimy zawory, kręcimy tu wałem, żeby te zawory pomierzyć. Znaczy i teraz zobaczcie, że ten już się napręża zawór. Więc mogę w drugą stronę cofnąć. W tej chwili krzywka jest tam z tyłu, widać, krzywka jest zwolniona. I tu jest też dobrze. Gładko wchodzi.
zero przecinek trzy cały czas sprawdzamy, czyli zero przecinek zero dwa milimetra. O, teraz akurat są te dwa zwolnione. No to, a ten jest w tej chwili wciśnięty. No to kręcę dalej, żeby rozluźnić ten wydechowy, czyli ostatni z wydechowych, trzeci. I tu na moje był właśnie za duży luz. Oczywiście te parametry są na zimnym silniku, tak? Więc trzeba o tym pamiętać. Ok. No, to powiem Wam, że też wygląda w porządku. Hm. No to jest ciekawostka. Chodzą z delikatnym oporem. Na gaz powinienem troszeczkę zwiększyć te luzy zaworowe. Dobra, ja teraz wezmę zero przecinek piętnaście. Teraz biorę zero przecinek piętnaście i sprawdzam ssące. No powiem Wam, że może minimalnie za duży, ale to... No tak, tu już jest dużo za duży. Ale to, żeby było śmieszniej, ja miałem i tak powiększyć ten luz zaworowy właśnie do pracy na gazie. Więc tylko martwi mnie to, że coś po nagrzaniu stukało, więc żeby się nie okazało, że to panewka. Tu jest chyba... Tak, tu nie idzie wcisnąć. Czyli ten zawór tylko jako jedyny klekotał. Słuchajcie, zobaczcie. No to przeregulujemy, poprawimy wszystkie zawory, troszeczkę większy luz im zrobię. I tyle. Regulacja zaworów będzie zakończona. Do regulacji zaworów w Matizie jest potrzebny klucz, najlepiej płaskooczkowy, dwunastka, bo wtedy ładnie tutaj wchodzi. No i śrubokręt płaski, żeby najpierw kontrę odkręcić, a później żeby śrubokrętem płaskim wyregulować luz. Przy okazji, dlaczego właśnie wybrałem ten silnik? Bo jest luz regulowany ręcznie. To jest taka ciekawostka, że tutaj dlatego jestem sto procent pewny, że te gniazda zaworowe będą żyły długo, czyli tyle ile na benzynie.
Oj, coś mi się chyba zdaje, że ktoś to już robił, tu regulował, bo tak mocno to nie powinno być dokręcone, żebym ja tu stękał. Dobra. I tak z oporem powinien się wciskać ta blaszka i wtedy można zakontrować. Dobra, czyli tu oczywiście ssące nie zrobię zero piętnaście, tylko dam zero dwa. Mniejszą dawkę będzie dostawał trochę krócej. Będzie zawór otwarty, mniejsza moc mechaniczna, ale to mi nie przeszkadza. Wstępna regulacja zakończona. Oczywiście na całkowicie zimnym powinno się to wszystko sprawdzać. Teraz słychać, że te zawory stukają, ale trzeba pamiętać, że po nagrzaniu ten luz się częściowo skasuje. Teraz to, co jest najgorsze, czyli taka żmudna praca, czyli wyczyszczenie tego miejsca styku uszczelki. Czyli prawdopodobnie zawory były już regulowane w tym samochodzie, co przypuszczałem, że nie, tylko właśnie prawdopodobnie ktoś nie wymienił uszczelki, dlatego tutaj ciekło. Jak tej uszczelki się nie rusza, ona samoistnie nie zaczyna ciec, to wiem na pewno, bo przy Tico mam tak do dnia dzisiejszego. Silnik Tico wygląda identycznie, tylko osprzęt ma inny. No także żmudna praca w czyszczeniu i w czyszczeniu kapy zaworowej. Na chwilę trochę ciszy się zrobiło. Oczywiście można by było dokładnie to myć, ale przecież on i tak będzie pracował i za chwilę się zabrudzi. Gdyby to było dużo nagaru, to może bym o coś takiego zabiegał, żeby to wyczyścić dokładnie, a tak tylko tutaj w tym rowku przez szmatkę, tak, tu ktoś wklejał delikatnie silikonem poprzednią uszczelkę, bo mu się nie chciała trzymać. I punktowo tutaj widać są punkty, gdzie to było przyczepiane. Żadnego silikonu ja nigdy nie stosowałem. Mówię w Tico, bo Matiza akurat nie miałem okazji serwisować w ogóle. Mimo że też miałem. No, teraz uszczeleczka. Gdyby ktoś w razie szukał, taki numer części, Made in Korea. Niby to jest oryginalny zestaw uszczelek do miski olejowej, tam też jest. Tak, przez lata się tu wyprostowało trochę. Lata leżenia.
Ciekawe, czy ja bez silikonu sobie poradzę. No ale tak powinno być. To jakoś bardzo nie musi być dociśnięte, dlatego że po zamontowaniu się to dociśnie. Ważne, żeby na czas montażu nam nie wypadło. A, tu jeszcze zapomniałem wam pokazać, że przy śrubkach są takie dystanse, czyli dokręcamy to do końca, ale no nie tak jak było przykręcone, naprawdę, żeby aż śrubki trzeszczały. Ktoś przegiął. I teraz, jeżeli nawet będę poprawiał, słuchajcie, te zawory w przyszłości, to zgodnie z wszystkimi prawidłami powinienem bezwzględnie wymienić również tą uszczelkę ponownie. Tak, uszczelka jest jednorazowa. Nigdy nie stosujcie takich uszczelek kilka razy, bo skończy się tym właśnie, co tutaj się działo. Od razu wszystko założę, żeby podłączę, żeby nie zapomnieć. No dobra. Cała filozofia. Naprzemiennie, czyli tą dokręcam tak po prostu ręką, teraz po przekątnej. I teraz jak kończymy tamtą, to zaczynamy tą po przekątnej, czyli jakby po długości. Tutaj te śrubki po prostu szczuciem dokręcamy, nie tak jak były, no, naprawdę na chama. I zobaczcie, jak to się śmieje, straty zawsze muszą być. Gdzieś tu kabelki od serwo w międzyczasie urwałem, nawet nie wiem kiedy. Czyli sterowanie gazem. No ale to jest na razie tymczasowo, zaznaczam to wiele razy, no będzie ładnie, te kable będą porobione. Już docelowo, jak już nie będę zmieniał koncepcji. I oczywiście klucz z wału też trzeba nie zapomnieć zdjąć. siedemnaście tam jest. Dobra. Słuchajcie, bardzo dawno tego nie odpalałem, więc sprawdzimy, jak pracuje. Czyli wystarczy Digital Port cztery, jak zwykle, zewrzeć. A tak, ja zabezpieczenie zrobiłem, żeby w razie się zetknęło. Tu na przekaźnikach jest takie, są zworki wyboru trybu pracy, czy mają być normalnie zasilane, czy też nie. I ja tą zworkę w ogóle, tam niebieską, widzicie, przełożyłem, że poza pinami jest, czyli wtedy w ogóle ten przekaźnik od rozrusznika nie działa. To takie zabezpieczenie na razie coś. Przekładam to i odpalamy.
Przepustnica nam nie jest potrzebna, więc na razie dlatego nie naprawiam. O! Akumulator troszkę jednak miał ciężko. Coś nierówno pracuje. Może paliwa nie być w zbiorniku. Ach, podciśnienie nie podłączone. O jenki. Taka gafa. Się zdziwiłem, że sam... O, tu jest czujnik podciśnienia i wszystko jasne. Zobaczcie, zabrakło tylko jednego czujnika. Czujnika podciśnienia. I silnik już pracował nieprawidłowo. Ja tu myślałem, że... No. Także poprawię jeszcze to. I... No, nie ma paliwa w zbiorniku na pewno. I widzicie, bo on będzie próbował tak. <laughs> Full obsługa. Pięć razy by musiał nie odpalić, żeby zgłosił to jako błąd i przestał dalej próbować. No, no to taka automatyka moja. No dobra. Instalacja gazu mnie czeka. Ale to już w następnym odcinku. Słuchajcie, no w tym odcinku to już wszystko. W następnym chyba już będę montował dysze gazowe. Z takich ciekawostek, no to właśnie nawet w internecie jest, są różne opinie odnośnie tych zaworów, czy te luzy zaworowe przy nagrzaniu się kasują, czy właśnie się zwiększają. E, dlatego, że konstrukcja każdego silnika jest inna, jedne mają popychacze zaworowe, inne nie. Tak jak tutaj napęd jest bezpośrednio z wałków, e, z krzywek wałek, e, wałków napędzane zawory. No więc y, większość pisze, że się luzy zmniejszają przy nagrzewaniu silnika, dlatego właśnie na gazie szczególnie, gdy one się zmniejszą za mocno, no to dojdzie do niedomykania zaworów i y, wypalać się będą gniazda zaworowe lub same zawory, mm, czyli, czyli ten grzybek zaworu jest tak cienki nam dookoła, że on rozgrze- ro- będzie rozgrzewać się do czerwoności i się po prostu wypalać. I zazwyczaj to przy y, zaworach wydechowych się dzieje, dlatego tak ważne jest, żeby większe luzy zaworowe były w przypadku, kiedy jest to mm, zasilanie gazem, bo gaz ma wyższą temperaturę spalania. Jakby tak mówi teoria, praktyka też moja też tak mówi, więc myślę, że to się wszystko ze sobą zgadza. No także subskrybujcie, komentujcie. Dzięki serdeczne. Do następnego. Hej!